Jolo.
Bo nie chce mi się
Zostaw, nie?
Jolo.
Mówię, że masz tego, Nokię. A to jest LG.
Ej, mówiłem, że LG mam, nie Nokię. Ej, Jolo! Ej, patrzcie, ja się przesuwam jak monitor. Patrz na monitor.
Pokaż.
Okej. Teraz obróci.
Jezus się nagra.
Cześć. Ej, <laughs> Jolo.
Bo ty to nagrywasz!
No!
Baranie głupi.
Trafisz na YouTube'a.
No dobra. Będę gwiazdą.
No będziesz. Będę miał zero wyświetleń i tak.
No, ja się zagłosuję.
Kto mnie ogląda?
Nie, nie słuchajcie go. Powie wam jutro, że się ubierzcie na czerwono.
Ubierzcie się na czerwono. I kupcie sobie byka i ubierzcie się na czerwono. Rada pedagogiczna. Kurde, co ja powiedziałem?
Nie, ale...
Ja powiedziałem, że jest pedagogiczna, to pedagogiczna.
A nie, powiedziałaś pega dupa.
Tak.
Pega dupa.
Ej, oto bawienie się w Assassin's Creed. To jest cel. Kacper. It! Coś tam. It! Zadanie zlikwidować. Czas do działania.
Ja to ja
Okej, Assassin's Creed. Jump, jump. O Jezus, krzaki. Krzaki.
zaraz cię zabiję.
Krzaki. Główny cel. Kurwa, dostałem butelką.
Nie, zabiję.
To butelka. Dzięki, mam broń.
O, szlak.
Go, szarża. 5 hitów i po tobie. Raz. Nie trafiłem.
Nie. Nie trafiłeś.
Nie ma. Jolo. Spoko, mamy jego pojazd. Rower. Opcje rowerowe. Konstrukcja atak. Dwie opony. Kierownica, przerzutki, atak, hamulce.
Ja cię nie ruszyłem, a ty... A tak, stop.
Przejęliśmy jego fortecę. Już jej nie podbiję.
A nie podbiłem. Nic się ukradłem.
Fuck, ukradł moje dwuponowe cosiek. Mój dwuponowy cosiek. Dwuponowy cosiek. Ua, rękę mi urwał. Odrosła. Jolo! Jest bezpiecznie. Bezpiecznie. Ukryliśmy się przed rekinożercą. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Mogłem wjechać, ale bym się zabił.
Jolo. Życie na krawędzi. Co z nami będzie na zakręcie? Dawaj, jestem za osłoną, nie trafisz we mnie. Jolo, nie trafiłeś. Haha, za osłoną jestem. Słup! Dematowy war! Jolo, nie trafiłeś.
Wiem. My sobie gadamy.
Atak na fortecę Jimena! Spoko, jesteśmy szybsi. Jolo, no, na fortecę! Na fortecę! Jolo, Jolo, Jolo! Nie mówcie Jolo. To ty mówię Justin, to mówię tylko funky Justina Biebera. Trollo! Zjeżdżamy na dół! Na dół!
Pojechałem, widzisz? Mówiliście, że jestem do dupy. Wtedy mnie obrażaliście. Teraz ja was obrażę.
Uda ci się to?
Nie ma gdzie się ukryć, bo tutaj też jadę.
Trollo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 l